Decyzja została podjęta 2 tygodnie temu. Wczoraj podczas sesji Rady Miasta zostałem oficjalnym członkiem Klubu Radnych Jacka Krywulta. Powodów jest kilka. Przede wszystkim to, że chciałem pracować w grupie, w zespole. Klub Radnych Jacka Krywulta to mi zaoferował. A również przypatrywałem się wszystkim trzem klubom, które działają w Radzie Miasta i z tych obserwacji jakby wybrałem klub Jacka Krywulta, prezydenta naszego miasta. Cieszę się, ponieważ coś w Niezależnych drgnęło. Od dłuższego czasu nikt się nie kontaktował, nie było żadnych informacji. Pan Janusz Okrzesik też ani razu ze mną po wyborach w zasadzie i wygranej mandatu do Rady Miasta nie rozmawiał. Nagle po mojej decyzji okazało się, że Niezależni BB będą formułować teraz stowarzyszenie. Życzę im oczywiście powodzenia. A tych, którzy chcieliby współpracować również ze mną, zapraszam do współpracy. Komitet Wyborczy Niezależnych BB składał się z 4 komitetów, między innymi Porozumienia Prawicy, z którego ja się wywodzę. Cały program ułożony i to, o czym pan mówi, czyli atakowanie prezydenta, nie było wcale naszym zamierzeniem. I to też niestety było takim tematem poróżnienia się z panem Januszem Okrzesikiem. Podczas pracy w komitecie wyborczym no nie bardzo współpracowaliśmy.